Oni tam wszystkim dają cztery razy tak.
Tak, i to, to no sorry, no ale te zespoły niektóre to jest...
Niektóre, no dobra, nie, nie gadajmy, bo to będą słuchać potem, oglądać.
Sunrise czy Love Parade?
Eee, Sunrise. Nie, Love Parade. Znaczy no ze względu bezpieczeństwa chyba wolałbym na Sunrise.
Adele czy Lady Gaga?
Adele.
A ja, a może, a można dwa?
Chociaż...
Nie.
No.
No to ja powiem, że Lady Gaga, no.
Bo?
No bo lubię Poker Face na przykład.
Śpiewasz sobie czasem? Pop, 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 pop.
Czasem się sobie śpiewam. Pod prysznicem na przykład.
Jak się przygotowujecie do koncertów?
Siedzimy sobie na backstage'u, yy, przy komputerach najczęściej.
Przeglądamy Facebooka.
Tak, gdzieś tam wrzucamy fajne Instagramy. I jak nas już słyszymy, że support kończy, no to wychodzimy na scenę i gramy.
Tak po prostu.
Tak.
Nie, nie skupiacie się nad tym, żeby...
Dużo wody pijemy wcześniej.
Wody pijemy dużo. Nie, ale mamy taki wcześniej taki rytualik swój, ale nie będę o nim więcej opowiadał. To trwa pięć sekund. E, tuż przed wyjściem na scenę. I już jak po tym czymś jesteśmy tacy już w koncercie, że tak powiem, i, i możemy grać.
A jak do całej trasy się przygotowujecie właśnie?
E, no gramy dużo prób e, i biegamy.
I tak...
<laughs> Kondycję, żeby wytrzymać.
Rozumiem, ale tak tygodniowo macie taki plan, dzisiaj cztery kilometry i tak.
Nie, no może z tym bieganiem przesadziłem trochę.
No tak, ja, ja, ja nie biegam.
Nie, to...
Ale ja, ja trochę się zawsze próbuję poruszać. Trochę się próbuję poruszać, bo taka trasa jednak jest męcząca dosyć i zazwyczaj po paru pierwszych koncertach jest taka zniżka kondycji. I trzeba sobie z tym jakoś poradzić. No.
No właśnie, sześć tygodni w trasie europejskiej. I jak? Pakujecie to tobołki, jedziecie i jak to logistycznie sobie przygotowujecie? Bo to, to chyba nie, nie lada wyzwanie, co?
Znaczy... Znaczy nie jesteśmy jakimś zespołem typu Miłość, że dużą logistykę musimy przeprowadzać. Pakujemy busa i wsiadamy, jedziemy, nie? Bez...
No nie ma w tym że jakby...
No, nie, nie bez ceregieli żadnych, po prostu aha, duże zakupy robimy wcześniej.
Bez ceregieli.
No tak.
Oczywiście sprzętu, jakieś tam struny,
O tak.
No i... Dobra, może o tym nie mówmy.
naciągi, płytki.
No i jedzeniowe zakupy robimy.
Tak, jedzenie.
No, coś tam trzeba kupić sobie jakieś puszki, bo życie drogie na obczyźnie,
Puszki. Puszki rybne.
Czyli co, pasztety?
a jeść, a jeść się chce.
Chleb długoterminowy.
Dokładnie.
I tak na sześć tygodni, tak?
No, trzeba zrobić zapasy duże.
To na połowę przynajmniej trasy, potem się kończy, ale... Już można trochę pieniędzy wydać.
No, taka, taki, taka puszka ze śledziem we Francji to kosztuje z pięć euro, także to jest duża oszczędność.
Tyle co struny, prawie.
Tyle co struny, a z wybór, albo struny, zmieniać struny, albo jeść śledzia.
A jakieś najbardziej zabawne historie, anegdotki z fanami, fankami?
Był w, w tym, w Niemczech, w Karlsruhe był taki e, fan, no można powiedzieć fan.
A, tak, to jest dobre, to jest dobre.
To był prawdziwy fan, bo e, to był taki e, młody Niemiec, który po koncercie czekał na nas przy busie i miał e, Na, napisał dla nas rap. Ułożył.
Z tytułami piosen- z tytułami piosen.
Wykorzystał wszystkie, po angielsku, wykorzystał wszystkie tytuły naszych utworów i zrobił z tego taką, taki trochę yo rap.
I wrapował wam to.
I ja rapował to, mamy to nagrane, właśnie mieliśmy to wrzucić.
Yo, yo.
No mieliśmy, ale tak no, no bo jeszcze tak nie mieliśmy nawet czasu.
Po trasie może. Ale no to, to było dziwne trochę, ale sympatyczne bardzo, ale no...
No bo musiał jakby no, no napra- napracować się.
On musiał, musiał trochę przy tym posiedzieć przecież, no.
No tak, Włosi to... <laughs> Znaczy po, po, po pozytywnym sensie. No, że jakby no...
Entuzjastycznie bardzo.
Tak, żeśmy latali, stage diving robiliśmy, kurczę, w tym roku. I we dwóch, dwóch gitarzystów.
Latało. To oni tak sprowokowali taką interakcję, czy...
Nie wiem, tam tylko weszliśmy wśród nich, a oni zaczęli nas podnosić.
Wynieśli.
Widziałam bardzo fajne zdjęcie wasze na Facebooku z dwa tysiące dziesiątego roku z Wiednia, które mnie urzekło, takie łóżko piętrowe.
A, a tak, to Arena w Wiedniu. To jest w ogóle bardzo fajny jakby kompleks klubów. I, a, a tam pamiętam taki napis jest, że, bo to jest taki skłotowy klimat właśnie, ale, ale tak, ale schludny powiedzmy.
Ale, ale nie do końca. Skład z klasą.
Tak, dwugwiazd, dwugwiazdkowy skład. I był napis na, na ścianie, to pamiętam, że sleeping here is like, uh, is like being in Ritz uh, if you compare it to uh, Italian squats.
Tak, tak.
Coś, coś, coś takiego.
No, ale byliśmy raz we włoskim składzie, rzeczywiście potwierdzamy.
No generalnie w... tak.
Tam to jest...
No i hiszpańskie skłoty to jest...
No zdarzyło nam się parę razy takie coś zrobić.
No parę razy u- u- uciekaliśmy z noclegu, że tak powiem.
Okej.
Dwa.
No dwa, no nie parę.
No. No to para jedna.
Już nie, nie rób z nas jakiś tutaj...
No parę w sumie, parę.
Nowa płyta. Chcemy ją wydać we wrześniu, październiku. Coś takiego.
Wrześniu.
We wrześniu, jak dobrze pójdzie we wrześniu, czyli mamy jeszcze pół roku całe do wakacji na pisanie materiału, wejście do studia, zmiksowanie tego. To przy dobrych wiatrach to wszystko powinno się udać i znowu chcemy ruszyć w dwie trasy, czyli rozbić, rozbić sobie to na Polskę i na, na zagranicę. Też mamy w planach na, pojechać na wschód, coś w Rosji pograć, bo byliśmy w Moskwie w kwietniu i super był odbiór. I tam jest, myślę, że tam warto wrócić. Tak samo, nie wiem, Ukraina, może Białoruś,
Skandynawia może po raz pierwszy.
może Skandynawia, też do Anglii by się warto było wybrać. No jest tych krajów trochę. Yy, także musimy to jakoś sobie wykombinować wszystko. Ale tak, no mamy już parę numerów yy, zrobionych. Między innymi yy, Hollow Lights to jest nasz najnowszy numer i jego yy, gramy na tej trasie. Yy, No i jest tak, no jeśli ktoś kojarzy ten kawałek, to jest bardziej, bardziej, bardziej piosenkowo niż, niż na poprzedniej płycie, co zresztą nie jest trudne, ktoś, jeśli ktoś zna naszą ostatnią płytę, żeby było bardziej piosenkowo.
No, żeby było mniej piosenkowo.
Jak wam się udało tak szybko wgryźć ten rynek? Czy to...
No właśnie my też się zastanawiamy.
To kwestia szczęścia też trochę. Dużo pracy.
Na pewno dużo pracy. No, staramy się grać, kiedy możemy tylko, się widzimy, spotykamy na sali prób. Mamy własną salę prób, także nie mamy żadnych limitów czasowych, możemy sobie siedzieć tam do nocy. Eee... Nie wiem, no tak jak powiedział Tomek, że na pewno trochę szczęścia.
I trzeba się wpychać.
Trzeba się rozpychać.
Rozpychać, pisać maile, no.
Znaczy niby trzeba się rozpychać, ale
Czy trzeba być świadomym swojej wartości chyba i myśmy uwierzyli bardzo na początku w to, co, co robimy i tak byliśmy pełni entuzjazmu. Dalej jesteśmy zresztą i po prostu, tak to się mówi, bez krępacji, żeśmy się... Yy...
My jesteśmy dobrzy brać nas.
Tak, żeśmy się wpychali po prostu gdzie się dało i chyba zaowocowało, bo posypały się jakieś tam propozycje supportów właśnie na początku, a to jest najlepsza droga, chyba jedyna, żeby się wybić. Poza, nie wiem, pójściem do Mam Talent albo X Factor, prawda? Co nas jakby <laughs> nigdy nie interesowało.
Kora nie wie, o co chodzi.
Znaczy to takie programy to są, no nie, nie jesteśmy fanami takich rzeczy.
Czyli nie, nie, uważacie, że nie da się na przykład w Polsce wybić poprzez jakieś Must Be The Music albo...
Nie, nie, wręcz odwrotnie, ja uważam, że się da wybić, tylko ja bym chyba się z tym źle czuł trochę, gdybym ja się wybił przez program, gdzie czwórka jurorów.
Dlaczego? To uważasz, że to jest gorsza, gorsza droga, czy...
Znaczy nie, no niby, niby to jest jakaś taka tuba, że po prostu można ze swoją muzyką dotrzeć do szerszego grona odbiorców, ale y, wydaje mi się, że, że większa ilość karier została złamana przez te programy niż, niż y, ilość karier, które, które jakoś tam dzięki temu się ładnie potoczyły.
Poza tym ja jestem pewny wręcz, że my byśmy tam dostali może jeden na tak by było, może Kora by nam dała na tak.
O Jezu, zero mi.
Jesteście długo w rozjazdach i tak nie ma jakiegoś na przykład, że tak macie siebie dość sześć tygodni, tak ciągle te same twarze, ciągle te same twarze, ciągle te same twarze, do domu, do domu. <laughs> Że tutaj...
Znaczy zmęczenie jest jakieś na pewno, ale o, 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 tak.
Czemu on chrapie? Czemu on chrapie? Przestań chrapać.
O dziwo z trasy na trasę coraz lepiej to znosimy. Myśmy się na, na, na pierwszej trasie naj, najbardziej żarli.
Ale tak było, że ktoś trzaska drzwiami, więcej z tobą nie zagram.
Nie, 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 nie. To, to, to aż to w ogóle takiego poziomu nigdy nie było. A, a teraz to w ogóle na, na takim luzie jakoś te trasy przejeżdżamy, że, że tam nie wiem, no ja tutaj z, z, ze Stołkiem się najbardziej żremy chyba, bo ten to się spóźnia ciągle.
Ale my się znamy już piętnaście lat. Od razu, no to dawaj. <laughs> Ale generalnie to są jakieś takie śmiech bardziej niż kłótnie, dlatego myślę, że, że to w ogóle nie ma co o czym mówić jakby.
No, myśmy się trochę nauczyli tak ze sobą żyć. Wiemy, że to jest, to nie jest wyjazd na kolonię, ani na jakiś, nie wiem, sportowe, sportowy obóz, tylko po prostu musimy być razem, musimy być zespołem i nawet jak ktoś ma gorszy dzień czasem, to nauczyliśmy się robić tak, żeby innym nie robić za bardzo problemów z tego, że ktoś tam się gorzej czuje. Oczywiście to nie jest łatwe i cały czas się, się zdarzą sytuacje, że jakieś są malutkie spięcia, ale to jest normalne, jak jest tam ośmiu chłopa w jednym, w jednej furgonetce.
Dobra, więc tak to wygląda. Nie wiem, czy... Yy...
O.
A, a ty dostaniesz dwie.
No to już możemy powiedzieć, że przynajmniej okładki są ładne.
Dobra. Ja sobie jutro przesłuchamy w busie.